Narodowy Bank Polski aktywnie podszedł do radzenia sobie z pandemią COVID-19 i wprowadził różne instrumenty, które miały osłabić wpływ pandemii na gospodarkę. Oczywiście miały tutaj miejsce serię obniżek stóp procentowych, ale to nie jest tylko jedno działanie, które Bank Centralny przeprowadził. Również Narodowy Bank Polski stoi po stronie eksporterów, wspiera ich korzystnym kursem walutowym, zwłaszcza pod koniec 2020 roku mieliśmy do czynienia z interwencjami walutowymi, które osłabiły złotego. Rzeczywiście dla eksporterów im słabszy złoty, tym większe przychody z eksportu. Posługując się badaniami przeprowadzonymi wśród eksporterów przez Narodowy Bank Polski, można oszacować, że poziom, przy którym eksport przestaje być opłacalny, to 4 zł i 7 groszy. Także jest to w dosyć bezpiecznym poziomie, porównując to, co jest obecnie, jaki jest poziom obecnie na rynku walutowym, czyli około 4,60 złotego za 1 euro. Wydaje się, że Bank Centralny będzie kontynuował tą politykę w obliczu pandemii, która nadal jest bardzo ważnym czynnikiem nie tylko w Polsce, ale także na rynkach światowych. Będzie chciał wspierać eksporterów. To jest to, co już było zauważalne, że rzeczywiście polski eksport dosyć szybko zaczął odreagowywać. W zasadzie można powiedzieć, że już w drugiej połowie 2020 roku. I poza konkurencyjnością taką jakościową produkcji, czy też całościowego eksportu, ten czynnik kosztowy wspierany dodatkowo właśnie przez atrakcyjny poziom kursu walutowego pozostaje dosyć istotny. Oczywiście nie tylko działania Banku Centralnego będą tutaj miały wpływ na kształtowanie się kursu walutowego, chociażby podejście zagranicznych inwestorów do naszej gospodarki, do naszej waluty będzie bardzo istotne. Wydaje się, że złoty będzie w takim długoterminowym trendzie umacniania się wraz z postępującym procesem ożywienia gospodarczego, jak także rosnącą liczbą szczepień na COVID-19. To będzie utwierdzało zagranicznych inwestorów w przekonaniu, że polska gospodarka jeszcze szybciej wchodzi na tory ożywienia gospodarczego i że ten dodatni wzrost gospodarczy jest do utrzymania. Natomiast bez wątpienia będą tutaj także okresowe czynniki, które będą miały wpływ na kurs walutowy, chociażby sytuacja sektora bankowego, kwestia rozwiązania tak zwanych kredytów frankowych. To może sprawić, że pomimo działań Banku Centralnego chwilowe wahania, chwilowe fluktuacje w kursie walutowym będą widoczne i właśnie okresowo ten trend aprecjacyjny złotego może zostać przerwany przez te lub podobne działania.